Raz na jakiś czas spośród wszystkich Marveli i Gwiezdnych Wojen Disney wydaje przedziwny film, który w ogóle nie pasuje jakby do poziomu, który prezentuje studio. I dzisiaj właśnie porozmawiamy o jednym z takich filmów, mianowicie o Artemis Fowl, który możecie od zeszłego tygodnia oglądać w Polsce na HBO Go. Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał.
I Kamil.
I dzisiaj porozmawiamy sobie o najnowszej produkcji familijnej Disneya, czyli właśnie Artemis Fowl, który można oglądać już na HBO Go. Filmu, który spotkał się ze sporą krytyką, zarówno wśród fanów, jak i wśród krytyków. Czy jest to twoim zdaniem, Kamilu, zasłużona krytyka?
Oczywiście, że tak. Już wam tłumaczymy dlaczego. Dlatego, że ten film jest po prostu słabym filmem. Widać wyraźnie, że był tworzony trochę bez pomysłu, mimo że za jego reżyserię odpowiedzialny jest Sir Kenneth Branagh, to ewidentnie, nawet porównując sobie zwiastuny do tego, co zostało ostatecznie pokazane w filmie, widać, że już ktoś bardzo mocno chciał ucinać, wycinać i dostosowywać do ten film w taki sposób, aby niekoniecznie on przedstawiał Artemisa Fowla takiego, jakiego znamy z książek.
Mhm. Mhm.
Zresztą ja nie znam, ja nigdy nie czytałem tej serii, ale przed nagraniem próbowaliśmy się zaznajomić z tym, jak ten świat wygląda w książkach i wygląda zdecydowanie inaczej, bo nasz tytułowy bohater jest faktycznie tym geniuszem zbrodni, który wykorzystuje wszystkie istoty magiczne tylko po to, aby się wzbogacić, aby zaspokoić swoje własne potrzeby, a nie tak jak w filmie zostało nam pokazane, jest dobrodusznym chłopczykiem, geniuszem, który w wieku lat 10 sklonował kozę, który dba wyłącznie o swojego tatę i chce być blisko taty, jest wyrozumiały, empatyczny i tak dalej, i tak dalej.
Ja też nie za bardzo. Mhm.
No nie, nie jest to postać, taka postać. I oczywiście ja rozumiem, że Disney nie chce promować w filmie, nie chce, aby głównym bohaterem filmu był antagonista, więc zmienia się te rzeczy tak, aby one wybrzmiały w sposób bardziej pozytywny. I to jakby możemy zrozumieć i możemy wybaczyć. Nie możemy jednak wybaczyć głupot, pozostałych głupot, które są w tym filmie przedstawione, pokazane, które nie wiemy, czy miały być wstawkami komicznymi, czy miały nas doprowadzić do zastanawiania się, czy to tak powinno wyglądać, czy po prostu są błędami, które powstały w postprodukcji tego filmu, bo jest ich mnóstwo.
Jest ich bardzo dużo i ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak gościu pokroju Kennetha Branagha jest w stanie w ogóle wypuścić coś takiego. Bo tak, bo jest tutaj tyle błędów, ale to nie błędów takich jakichś, no nie wiem, niedopatrzeń, tylko takich podstawowych błędów w tworzeniu, kręceniu czy postprodukcji filmów, która to w ogóle jest dla mnie fenomenalne.
Sygnować w ogóle swoim nazwiskiem.
Zacznijmy od tego, że owszem, Artemis Fowl został zmieniony, ale nie jest nam to w żaden sposób wytłumaczone. W sensie to jest zwykły koleś, taki jakiś no niby geniusz, ale jakby nie widzę w ogóle opcji, dlaczego go zmienili. W sensie jakby ta zmiana względem książek nic nam nie wnosi do samej postaci. Nie wiem, czy wiesz, nie wiem, czy wiesz, o czym mówię, ale chodzi mi o to, że zazwyczaj jak robisz jakąś zmianę znaczącą względem książki, no to chciałbyś, jakby ja jako widz chciałbym, żeby to miało jakiś realny wpływ na fabułę filmu. A tutaj tak nie jest.
Ale ja doskonale domyślam się, z czego to wynika. To wynika z tego...
No bo Disney nie chce promować patologicznych zachowań, no.
Nie. Nie dlatego. Nie dlatego, bo ja domyślam się, że jeśli daliby szansę widzowie oglądający i producenci daliby szansę dorosnąć tej postaci, to ona faktycznie stałaby się bardziej ambiwalentna w swoich działaniach i w swoim ustosunkowaniu moralnym. Wszystko polega na tym, że Disney chciał sobie zapewnić gwarancję serii filmów bazującej na serii książek. Wszystkim się marzy posiadanie w swojej bibliotece czegoś na wzór Harry'ego Pottera, prawda? I wydaje mi się, że tylko o to chodzi.
No tak.
Postać miałaby dorastać i wraz z dorastaniem miałaby zmieniać swój charakter. No niestety lub stety, po tym jak ten film wyglądał, no nie dojdzie do tego na pewno.
No raczej nie.
<laughs> Tak, ale może porozmawiajmy też o tym świecie, bo jest to świat, w którym istnieje ta sfera magiczna, ale ona nie wchodzi w interakcję ze sferą ludzką, ponieważ tysiące lat temu, czy tam 1000 lat temu była jakaś wojna pomiędzy wróżkami a ludźmi, bo o właśnie, to też jest ważna rzecz, bo te wszystkie istoty magiczne, z małymi wyjątkami, jakby gatunek tych istot magicznych nazywa się tutaj wróżkami, fairies, no nie?
Mhm. Mhm.
I niezależnie od tego, kim jesteś, to mieścisz się w tej gronie. Oczywiście są, jak się później dowiadujemy, gobliny, tak, są gobliny, są, dokładnie, są, ale głównie są wróżki, wróżki.
Fairies, są gobliny, są krasnoludy, centaury.
Mimo tego, że one wcale nie są wróżkami, bo są rozmiarów ludzkich, nie mają skrzydeł naturalnych i mają szpiczaste uszy. Ale to nieistotne, jak sobie wymyślono nazwy w tym...
Bardziej elfy.
Właśnie, bardziej elfy. Jak wymyślono sobie nazwy w tym uniwersum, to nie ma takiego znaczenia. Ma natomiast znaczenie bezsensowność tego świata, bo z jednej strony Artemis Senior i Artemis Junior uczą się, opowiadają sobie, zbierają sobie artefakty związane z kulturą właśnie istot magicznych, ale jednocześnie dowiadujemy się, że mają podziemne miasta z technologią przewyższającą technologię ludzką.
I to obecną technologię ludzką.
Więc to
I to jest bardzo właśnie, to mnie bardzo ubodło, bo jak oglądam filmy, czy czytam książki, czy jakieś słuchowiska słucham, to jakby całą tą otoczkę, jak słucham o jakichś legendach, mitach, to całą tą otoczkę chciałbym mieć taką jakby z tamtych czasów. A tutaj mamy coś, co mi się bardzo nie podoba, czyli jakby te wszystkie wróżki, istoty magiczne wyjęte prosto z jakiejś tam mitologii, czy z jakichś tam wierzeń irlandzkich. A tutaj mamy wszystko w tej takiej otoczce takiej, że po prostu jakby to wszystko się działo, nie wiem, w kosmosie, na jakiejś dziwnej innej planecie. I tak to wygląda, bo mają jakieś te super zbroje technologiczne, jakieś super pojazdy technologiczne, w ogóle te hologramy wszędzie się wyświetlają, po prostu jak w jaskini Batmana ta siedzi Judi Dench i tam ogląda, przegląda jakieś wykresy, co się dzieje na różnych tam, nie wiem, wyspach czy gdzieś.
jetpacki ze skrzydłami.
Więc to jest, no bardzo mi się to nie podoba. Jest to takie bardzo wybijające cię jakby z rytmu oglądania i w ogóle sprawiające taki dyskomfort.
Okej, i jeszcze to, co powiedziałem wcześniej, czyli to, że Disney miał chyba chrapkę na wieloczęściowe uniwersum, wieloczęściową historię, jest to, że tak naprawdę w tym filmie mamy antagonistę, o którym nie wiemy absolutnie nic, oprócz tego, że po prostu chce zapanować nad światem, chce zabić wszystkich ludzi, chce, aby istoty magiczne...
Jest gościem w kapturze.
Tak, z gościem w kapturze i chce, żeby istoty magiczne żyły sobie, władały ziemią i to tyle. I aby to zrobić, musi posiąść supermocny artefakt, który ma trzy nazwy w trakcie trwania filmu, <laughs> bo mamy...
I czwartą ja nadałem.
<laughs> Tak, <laughs> mamy Oculusa, mamy Aculusa, mamy Aculosa i wielkiego żołędzia.
Wielki żołądź.
Więc to jest też artefakt, którego w książce nie ma, chyba w ogóle, z tego co udało mi się dowiedzieć. Jeśli jest inaczej, to poprawcie mnie w komentarzach. No i jest to artefakt, który ma wielką moc i to tyle o nim wiemy. Ma wielką moc i jest w stanie zrobić wszystko,
I że przenosi, i że tworzy portale między światami. To jeszcze jest powiedziane.
ale ma wielką moc i to wszystko.
I ma wielką moc, tak. I w ogóle świeci się i błyszczy i wszyscy patrzą na niego i mówią: uuu, to jest ten artefakt, wow.
I to wszystko. Nie wiemy nic więcej. I brakowało tylko wiewióra z krainy tej z epoki lodowcowej.
Uu. <laughs> Tak, z epoki lodowej. No mniej więcej tak to wyglądało, no niestety.
A co powiesz mi o narracji w ogóle tego świata? Bo ta historia jest...
No właśnie do tego chciałem, bo ja chciałem przejść do postaci i zacząć od Josha Gada, ale to w sumie łączy się z narracją w tym filmie, bo mamy tutaj obok Judi Dench czy Colina Farrella, mamy trzecie rozpoznawalne nazwisko, jest to Josh Gad, który gra tutaj olbrzymiego krasnoluda, który jest jednocześnie narratorem całej historii, który opowiada to w taki sposób, właśnie nie wiem, czy tutaj, czy oni myśleli, że to będzie zabawne, jak on to będzie opowiadał w taki dziwny sposób, czy to miało jakoś, nie wiem, do czego to prowadziło, chyba miało być to zabawne, no dla mnie to było bardziej takie cringe'owe. Natomiast sama ta postać, jak już się pojawia, no to jest taki rzezimieszek trochę, taki wyjęty spod prawa gościu, który jedyne co chce, to nie być odrzuconym przez własną rasę i robi wszystko. No i dodatkowo jest tam kieszonkowcem, z czego też jest chyba kilka razy żart w filmie w ogóle.
Dumny.
Jest ten żart w ogóle, gdzie ona mówi, ta wróżka porwana przez Artemisa mówi, że oddaj mi swoją broń i tam ten szuka, nie ma nigdzie i wtedy właśnie ta postać Josha Gada wyjmuje.
Tak, jest też żart właśnie z byciem kieszonkowcem, jak rozmawia z Judi Dench.
<laughs>
Tam w ogóle jest kilka żartów. I niektóre z nich są, ale niektóre z nich się udały.
Tak.
W ogóle z tą postacią Mulcha Digamsa granego przez Josha Gada jest związanych mnóstwo żartów. Niektórych nawet śmiesznych, bo jest na przykład żart o tym, że David Bowie był wróżką z tej magicznej sfery, o tym, że właśnie jak sobie rozmawia twarzą w twarz z tą porucznik kapitan Ruth, czyli graną przez Judi Dench, to próbuje ją okraść, a ona się go łapie na gorącym uczynku. Jest ten żart, który mi się chyba najbardziej podobał w całym filmie, gdzie właśnie rozmawia sobie Mulch z Ruth, są blisko siebie i wszyscy, oboje mają, nie wiadomo dlaczego, tak może Branagh napisał w scenariuszu, że mówią zachrypiałym, niskim głosem. I jest ten żart, że no, jak to, my się musimy trzymać razem, my dwoje osobników, którzy mówią o niskim, zachrypiałym głosem, jak słonie z grypą. To było takie nawet wiecie, jakby sam uświadomienie tego, że oboje mają nieadekwatny do swojej fizjologii głos, więc to fizjonomii głos, więc to jest jakby spoko, no nie?
<laughs> Okej. Mhm.
Ale poza tym w ogóle ta narracja, bo narratorem jest właśnie Mulch Diggums, który jest przetrzymywany przez FBI i to byłoby spoko, no jest jakby narracja z offu po wydarzeniach, chyba bardzo szybko się dowiadujemy, że po wydarzeniach on opowiada, co w którym momencie Artemis sobie wymyślał w swoim planie, jak go realizował, ale to byłoby spoko, bo książka niby też jest jakby opowiadana z perspektywy trzeciej osoby, ale nie to, że przeradza się to w jakiś super artystyczny film, gdzie mamy zbliżenie na połowę twarzy naszego bohatera w czarno-białej, tak.
W ogóle w czarno-bieli.
Więc to jest przedziwny zabieg, nie wiadomo czemu miałby służyć.
Odnośnie dziwnych zabiegów, to chciałem jeszcze porozmawiać sobie przez chwilę o tej scenie obrony dworu Artemisa, ogólnie dworu Fowlów, gdzie przybywają wróżki i tam są takie dziwne zabiegi w ogóle montażowo, operacyjno-kamerowe, że to jest w ogóle fantastyczne, bo mamy takie szybkie ruchy kamery, zbliżenia na postacie, oddalania, przybliżenia i ruchy na przykład z wystrzeloną strzałą. I to wygląda strasznie. To takie zabiegi były stosowane nie wiem, z 15-20 lat temu w takich tych bardziej kiczowatych filmach akcji, gdzie ta kamera jest taka właśnie urywana i w ogóle te zabiegi to tylko jest w tej jednej scenie użyte i nigdzie więcej to nie występuje, więc też nie wiem, czy to był jakiś zamysł artystyczny, czy po prostu tutaj, nie wiem, Branat powiedział operatorowi, a masz tutaj, dali kamerę stażyście i masz, popisz się tą jedną sceną. Wracając jeszcze do Mulcha Diggumsa, to chyba pora wspomnieć o największym cringe'u tego filmu, czyli Josh Gad gra krasnoluda, który powiększa sobie twarz, bo krasnoludy w tym świecie powiększają sobie twarz i usta i jedzą ziemię, ale to, że jedzą ziemię, to jeszcze pół biedy, bo one tą ziemię z siebie wysrywają.
Ale chyba nie powiększa sobie twarz, tylko sobie chyba szczękę z zawiasów wyjmuje, tak.
Usta, szczękę, tak.
To było przedziwne, przedziwne.
Ale tak w taki niepokojący sposób. To tak oglądasz sobie rodzinny film od Disneya i nagle widzisz taką scenę i nie wiesz, czy ja jakbym był rodzicem z dzieckiem na sali kinowej, to nie wiedziałbym, czy się śmiać, czy zakryć dziecku oczy, czy wyjść, czy co zrobić.
Ale jest kilka takich właśnie momentów, które jakby zupełnie nie przystają do filmu familijnego. Ta scena z weselem, kiedy to był, kto tam się...
Wchodzi wielki ten troll i zaczyna rzucać w ogóle tymi ludźmi, gdzieś ci ludzie lecą, gdzieś tam się rozbryzgują o ścianę tego zamku.
Tak, troll.
No, przedziwne, przedziwne.
Przedziwne, to przedziwne. Ale dobrze, no jakby my możemy sobie rozkładać na czynniki pierwsze ten film, bo na pewno jest dużo rzeczy, o których można byłoby wspomnieć i które obśmiać, Ale to chyba nie ma aż tak wielkiego sensu, bo o tym filmie było powiedziane już chyba wszystko, no bo on pierwotnie ukazał się na Disney Plus.
Mhm.
Ci z was, którym udało się w jakiś sposób legalnie nabyć dostęp do Disney Plus, mogli sobie obejrzeć go w czerwcu, pod koniec czerwca. On legalnie w Polsce pojawił się na HBO Go, co też jest ciekawą rzeczą, no bo to wynika chyba z umów Disneya z Warnerem, że filmy bez premiery kinowej muszą pojawić się na streamingu Warnera w Polsce.
No.
Więc jest dostępny. Ten film trwa w ogóle 90 minut i wiesz, co mi się wydaje, bo jak oglądałem ten film, dwa razy go oglądałem i za drugim razem do mnie dotarło, że ten film nie ma finałowego aktu. To znaczy on ma szybkie ustanowienie świata i drugi akt, który
Mhm. W momencie, odkąd wróżki przybywają do tego dworu faulów, to tam cały czas jest akcja praktycznie i faktycznie nie ma przerwy.
Tak.
Cały czas coś się dzieje i no nie ma tego podziału między drugim a trzecim aktem.
I bo jakby bo my właśnie utożsamiamy w tego typu filmach trzeci akt z walką, finałową walką i rozwiązaniem, no nie?
Mhm.
Pokonaniem przeciwnika i rozwiązaniem. A tutaj podczas tego oblężenia, które rozpoczyna się w drugim akcie, dzieją się jeszcze elementy fabuły. Jakby nie sama finałowa walka, więc jakby są dwa akty ze sobą zbite, z których nie wynika absolutnie nic.
No tak.
I to po raz kolejny mówię to, chyba trzeci raz, że to wynika prawdopodobnie z tego, że Disney wierzył, że powstaną kolejne części, w których będzie można ten świat rozwijać, te postaci popychać do przodu, no bo te postacie są bardzo płaskie, nawet sama, okej, Artemis jest słaby, Domowoj, Butler, nic o nim, jakby wiemy, że dobrze walczy i to wszystko i nie mówić do niego Butler, no bo on jest Butlerem, mimo że jest Butlerem. Jakby Holly Short, czyli ta główna wróżkowa żołnierka, która pojawia się w Fowl Mansion, jest okej. Jakby znamy jej motywację, wiemy, co chce udowodnić, że chce oczyścić imię swojego poległego ojca, który był przez elf, przez te wróżki potraktowany jako zdrajcę. Okej, to jest w miarę spoko nam pokazane, ale na przykład no ale oczywiście, ale w miarę jak na ten film.
No ale też nie przesadzajmy, no jest poprawna po prostu. <laughs>
Tak samo postać Artemisa Fowla seniora, bo my...
Który nic nie robi. W ogóle zatrudniasz gościa, zatrudniasz Colina Farrella do takiego filmu i on nic w tym filmie nie robi. On w tym filmie jest po prostu. Masz trzy sceny, gdzie opowiada jakąś bajkę Artemisowi, a przez resztę filmu wisi gdzieś tam uwięziony. I na koniec się tylko pojawia i mówi, że no w sumie spoko, dzięki, że mnie uratowaliście.
Tak.
W ogóle...
Ale my tak naprawdę nie wiemy, czy on mówi prawdę, czy on kłamie.
Co?
To znaczy, nie wiemy, czy on naprawdę jest tylko jakimś kustoszem i kolekcjonerem i sprzedawcą tych antyków, tylko być może faktycznie jest złodziejem Który obłowił się na sprzedaży tych elfickich, wróżkowych, jak zwał tak zwał, magicznych artefaktów, ale my tego nie wiemy.
No tak, okej, ale to... No tak, okej, ale to jest właśnie jakby to jest kolejna rzecz, która jakby ustanawia cię w przekonaniu, że tutaj powinny być chyba kolejne części, ten świat powinien być rozwijany, bo absolutnie nic o tej postaci nie wiemy.
Mhm.
Dlatego tym bardziej mnie dziwi, że zatrudnili takiego aktora tutaj, no ale widocznie chcieli go wykorzystać w kolejnych częściach. No to się nie uda niestety.
Rafale, to może jakieś słowo zakończenia, bo ja tak naprawdę nie za bardzo wiem, jak ten film można podsumować, jak tylko przykład, piękny przykład tego, jak nie robić filmów familijnych, piękny przykład tego, jak po raz kolejny Disney, próbując stworzyć jakąś oryginalną franczyzę, poległ.
By Disney Pictures.
No bo
Znaczy ja to szanuję, że oni próbują cały czas, wiesz, oni mają, znaczy może teraz w dobie koronawirusa trochę mniej, ale oni mają tak dobrze pracującą maszynę w postaci Marvela, która im przynosi tyle pieniędzy, do tego dołóżmy pieniądze z Gwiezdnych Wojen, że oni sobie mogą pozwolić raz na jakiś czas na taki eksperyment, więc szkoda, że to już jest któryś z rzędu nieudany eksperyment, ale no dobrze, niech rzucają, może się któreś przyklei do ściany. Także ja to z jednej strony szanuję, aczkolwiek no nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć, że odpalcie sobie HBO Go i zobaczcie ten film, bo zwyczajnie warto.
przekonajcie się sami.
Zwyczajnie warto i mówię to w 100% szczerze, bo ten film jest, to jest jeden z tych filmów, który jest tak zły, że aż dobry. Że trzeba go zobaczyć, bo jest beka po prostu. No co tu, nie będę tutaj górnolotnie <laughs> mówił, no jest beka.
Czyli Rafał docenia odwagę Disneya i próbuje pochwalić oryginalność, z jaką podeszli do tematu, aczkolwiek robi to w taki trochę ironiczny sposób. Szczery, ale który można odczytać jako ironię.
Szczerze, ale ironicznie.
<laughs> Ja w sumie nie wiem, co jeszcze mogę do tego dodać, bo to faktycznie jest zły film, ale warto go zobaczyć, bo warto też no, porównać sobie na przykład. Nie musicie czytać wszystkich powieści o Artemisie Fowlu, wystarczy, że sobie na przykład przejrzycie jakieś skróty, wycinki tego, jak wygląda książka, jak wygląda film i zobaczycie film i będziecie mieć porównanie, jak nie robić tego typu filmów i dlaczego przedrostek tytuł szlachecki ser wcale nie powoduje, że jesteś dobrym reżyserem, mimo że byłeś dobrym aktorem w latach 80.
Jest mnóstwo porównań na YouTubie. I byłeś dobrym reżyserem, no.
Także to... <laughs>
Ale coś się zgubiło po drodze.
Okej, to był materiał, w którym nie powiedzieliśmy ani jednego dobrego słowa o filmie Artemis Fowl dostępnym na HBO Go w Polsce, oryginalnie produkcji Disneya. I to chyba tyle, Rafale.
<laughs> I to tyle.
Ja nie wiem, co jeszcze możemy więcej powiedzieć.
Jeżeli się z nami nie zgadzacie, to zostawcie komentarz i wytłumaczcie, dlaczego się nie zgadzacie, bo może o czymś nie wiemy.
<laughs>
Do zobaczenia następnym razem.
Cześć.
Cześć.